Rozległe przestrzenie przezroczystego lodu. Całe spektrum niezwykłych zjawisk lodowych na tafli morza i na jego brzegach. Psychiczny reset i ładowanie baterii podczas pobytu poza cywilizacją wśród przedziwnych krajobrazów Królestwa Śniegu i Lodu. Właśnie po takie przeżycia możecie z nami ruszyć na zimową wyprawę na zamarznięty Bajkał. Zimowa przygoda na Bajkale to podróż, która pozwoli zobaczyć syberyjskie morze w jego najniezwyklejszej odsłonie. Wspólnie pokonamy liczącą kilkaset kilometrów trasę od południowych brzegów Bajkału po jego północne krańce. Odwiedzimy najbardziej malownicze miejsca i zobaczymy pełną gamę oryginalnych zjawisk lodowych, z których słynie Bajkał i których nie sposób porównać z niczym innym. To właśnie obcowanie z lodem w jego najróżniejszych formach jest najbardziej fascynujące na tej wyprawie. Duże połacie Bajkału to lśniące tafle gładkiego lodu, który jest tak przezroczysty, że wzbudza niewysłowiony zachwyt. Gdzieniegdzie z tych płaskich powierzchni wypiętrzają się potężne, podświetlane słońcem bloki błękitnego lodu, na którego piękno nie sposób się napatrzeć. Z kolei na wybrzeżach zaglądamy do wnętrza przedziwnych lodowych grot, w których pod firmamentem tysięcy sopli człowiek może poczuć się jak w bajce. Podobnie jest wieczorem, gdy chylące się ku zachodowi słońce podświetla kryształy lodu na rozmaite sposoby, a pokryte śniegiem połacie maluje tysiącami barw. Żeby zobaczyć te wszystkie niezwykłe zjawiska i nacieszyć się ich pięknem, pokonamy niemal całą długość Bajkału z południa na północ. Z początku będziemy poruszać się poduszkowcami, na pokładzie których trafimy na trasę kolei krukobajkalskiej, na taflę gołego lodu wokół Zatoki Piesczanej i w okolice wyspy Olchon. Na eskapadę na dziką północ Bajkału wyruszymy specjalnie przygotowanymi łazami prowadzonymi przez najlepszych miejscowych kierowców, którzy na bajkalskim lodzie zjedli zęby. Ich doświadczenie, wiedza o zjawiskach lodowych i znajomość terenu gwarantują bezpieczną przeprawę, niezależnie od trudności, jakie trzeba pokonać. A prowadzenie samochodów w śnieżno-lodowym środowisku to niełatwa sztuka, która wymaga doskonałych umiejętności technicznych, zdolności nawigacyjnych i intuicyjnego wyczuwania lodu pod kołami. To właśnie w towarzystwie tych znakomitych kierowców będziemy pokonywać rozległe, niemal pozbawione cywilizacji przestrzenie północnego Bajkału. Pobyt na końcu świata, w środowisku tak odmiennym od codziennego, sprzyja psychicznemu resetowi i naładowaniu mentalnych baterii. Pozwala spojrzeć na rzeczywistość i samego siebie z innej perspektywy.
W trakcie podróży na północ zatrzymamy się w bazie naukowej na Wyspach Uszkaniach oraz w siedzibie strażników rezerwatu przyrody. Warunki są bardzo proste. Nocujemy w wieloosobowych izbach, jemy to, co sami przygotujemy, wychodek służy nam za toaletę, a bania jest naszą łazienką. Jednak to właśnie te noclegi z dala od całego świata mają najwspanialszą atmosferę. Za oknami trzaska bajkał, szyby pokrywają się rysunkami ze szronu, w piecu wesoło tańczy ogień, a nad stołem unoszą się słowa toastów i wspólnie śpiewane melodie. Niepowtarzalny urok mają też pikniki organizowane na środku Bajkału. Na stole pojawia się ucha, czyli gotowana na ognisku zupa rybna, wykwintny kawior, rozgrzewająca słonina i schłodzone w lodzie miejscowe trunki. Oczywiście na trasie nie zabraknie czasu na najróżniejsze rozrywki i niebanalne atrakcje. Te najbardziej spektakularne to morsowanie w przeręblu wyciętym w tafli Bajkału. Doświadczenie dające masę frajdy i pozytywnej energii. Kąpiemy się też w gorących źródłach, a potem, rozgrzani w wodzie o temperaturze czterdziestu stopni, opalamy się pod syberyjskim słońcem. Na samym lodzie niekiedy tańczymy poloneza, innym razem gramy w piłkę lub jeździmy na lodowych krach. Ostatni akcent wyprawy Zimowa przygoda na Bajkale to podróż pociągiem. Po szerokich torach słynnej bajkalsko-amurskiej magistrali i kolei transsyberyjskiej będziemy podróżować do Krasnojarska. To okazja, żeby na spokojnie przez okna ciepłego wagonu kontemplować pejzaże białej Syberii i zasypanych śniegiem wiosek. To także dobry czas, by w gronie przyjaciół ze wspólnej wyprawy ułożyć sobie w głowie wszystkie miejsca, spotkania i emocje, w które wzbogaciła was ta podróż. A potężne lodowe torosy, tafle idealnie gładkiego lodu, bezkres bajkalskich przestrzeni i magia tkwiąca w tej zamarzniętej krainie zostaną w waszych wspomnieniach na zawsze.